Dzisiaj będę testował dwa kaski, czyli kask wypożyczony przez firmę Defender Shoei Neotec rozmiar M i porównywał z kaskiem, który widzicie tutaj mam na głowie. To jest kask Lazer, kask Lazer Monaco Droid, bardzo ładnie wyglądający. Obydwa kaski tutaj przedstawione są w mniej więcej podobnej półce cenowej. To jest cena około tysiąc osiemset złotych. Neotec też w tych pieniążkach można kupić. Także w zasadzie są to podobne kaski, czyli klasa już to jest klasa premium, są to kaski wyższej klasy, nieco droższe. Zacznijmy może od kasku Lazer. Jest to kask, jak widzicie, zbudowany z włókna węglowego. Tu jest widoczna struktura. Bardzo lekki, jest to najlżejszy z kasków szczękowych. Waga jego to jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt gram przy rozmiarze M, tak tutaj mamy. I charakterystyczne cechy to jest, jak widzicie, bardzo ładna odblaskowa szczęka, która bardzo dobrze zwraca uwagę. Z tyłu taki odblask również. No i przede wszystkim lekkość. Szczękę mamy otwieraną tak samo jak w Neotecu, czyli jednym przyciśnięciem. I tak samo łatwo się ją zamyka w ten sposób. Mechanizm działa bez zarzutu, tutaj nie mam do tego żadnych zastrzeżeń. Kask ma również yy, bardzo wydajne nawiewy. Tu mamy przedni nawiew i górny. I wywiew powietrza tutaj z tyłu. On akurat nie jest zamykany, także jest automatycznie cały czas otwarty. Yy, charakterystyczną cechą jest szyba fotochromatyczna, którą tutaj widać, czyli samoczynnie przyciemniająca się w zależności od oświetlenia. W tej chwili jest przyciemniona na maksa. I teraz dużą zaletą jest ta szyba. Ona bardzo łatwo, delikatnie i pięknie tutaj chodzi. Jak widzicie, mamy tutaj taki element, że możemy ją mieć taką lekko uchyloną i dopiero w tym momencie ją domykamy. Wszystko chodzi perfekcyjnie, cały ten mechanizm. Gdy szybę mamy otwartą, a chcemy podnieść szczękę, automatycznie, zobaczcie, szyba się zamyka w ten sposób. Oczywiście zapięcie mikrolok najwyższej klasy, wypinana wyściółka, także kask jak najbardziej bardzo fajny, bardzo wygodnie leży na głowie. W kasku można zamontować różne podbródki. Tutaj mamy akurat podróbek, podbródek taki na zimniejsze dni, żeby to powietrze nas owiewało, nie, nie wlatywało zimne do środka. Ale można też zastosować podbródek letni, który zaraz założę, dlatego że akurat kask Neotec tego nie ma. Do testów nie dostałem z tym, więc chcę, żeby były testowane w tych samych warunkach. I teraz jest to pewna właśnie wada tego kasku, bo zwróćcie uwagę, że czasem się zdarzy, że gdy go zakładamy, prawda, założymy sobie tą podbródek, to dochodzi do takiego wypięcia. Te elementy są tutaj dosyć słabo według mnie zrobione. Jest to taki Są to takie dość plastikowe, cienkie uszy i te uszy się tutaj potrafią wyrobić. Cały mechanizm wygląda tutaj w tym kasku w ten sposób. W tej chwili, żeby założyć ten podbródek letni, który jak widzicie jest z takiego plastiku dosyć gównianego, muszę niestety założyć te elementy, które stale wypadają. To są takie plastikowe dystanse i one tu teoretycznie mają takie szparek, które powinny wejść. One się powinny trzymać. Nie wiem, dlaczego w tym kasku ciągle to wypada. Byłem już u producenta, to znaczy w sklepie, pytałem się, podobno e, no nie powinno się tak dziać. Także kask tak czy siak wysyłam na reklamację. No bo to jest wyjątkowo wkurzające, że te elementy, jak widzicie tutaj, ciągle wypadają. I teraz, żeby elementy założyć, trzeba tutaj się nagimnastykować, bo one wchodzą w takie, o, tutaj szpary. Wcale to nie jest proste, żeby to założyć. To jest denerwujące, bo to wypada, nie wypada. Jest to wyjątkowo wkurzające i nie przystaje do tej klasy kasku, według mnie. Oczywiście, no można by powiedzieć, że to wszystko można osadzić na kleju. Prawdopodobnie jak to wyślę na gwarancji, to tak zrobi producent, ale sam patent tego i samo to rozwiązanie jest według mnie po prostu totalnie nietrafione, bo te elementy łatwo można zgubić. Teraz wkładam drugi element. Tak. W tej chwili to się jakoś trzyma. I teraz, żeby założyć ten podbródek letni, zapinam go najpierw tu i dociskam tutaj w te właśnie elementy plastikowe. Czyli zapinam podbródek. To wcale takie proste tutaj nie jest. Wymaga pewnego wysiłku. I teraz musimy dobrze trafić, bo jeżeli nie trafimy w te elementy, tylko obok, to one nam znowu wypadną. W tej chwili weszły. I to jest według mnie, słuchajcie, totalna kicha, jeżeli chodzi o ten kask. Tutaj cały ten y, plastik i ten patent jest po prostu beznadziejny. To w ogóle nie powinno mieć miejsca w tego typu kasku za takie pieniążki. Druga sprawa, jak tylko kupiłem ten kask, to dosłownie po kilkunastu ruchach szczęki odkręciła się śrubka. Musiałem ją osadzić na kleju niebieskim Loctite i w tej chwili już jest ok. Szukając kasku dla siebie szczękowego, szukałem kasku z klasy premium, czyli po prostu dobrej jakości, dobrej klasy, dobrego wykonania i brałem właśnie pod uwagę Shoei Neoteca. Tu jak widzicie mam ten kask, to jest egzemplarz testowy, który dostałem ze sklepu Defender, za co im dziękuję. Będę w tym kasku jeździł i sprawdzę, jak on się sprawuje, na ile on będzie lepszy bądź gorszy od Lazera.
Pierwsza rzecz, jaka się rzuca, to jest dobra jakość wykonania tego kasku i dosyć spora masa. On jest wykonany z włókna szklanego najwyższej klasy i ma bardzo łatwy system otwierania, który też obsługujemy jedną ręką. Idzie to bardzo łatwo, w zasadzie to jest najfajniejszy kask, jaki widziałem, którym to ten system zamykamy, otwieramy jedną ręką. Oczywiście elementy kotwiczące również metalowe. Kask Shoei również ma tutaj szybę z zestawem Pinlock, o którym zapomniałem powiedzieć. Ten zestaw jest również zamontowany w Lazerze i jest on standardowy, tak samo jak tu. Szyba jest zwykła, przeźroczysta, natomiast zamiast szyby fotochromatycznej mamy taką blendę. Bardzo ładnie ona wychodzi tutaj tym przyciskiem z boku. Jest to pewne rozwiązanie, które też zabezpiecza nas przed zbyt ostrym światłem. Kaski Shoei jako jedne z nielicznych mają specjalne pogrubienie tutaj w rejonie blendy, co czyni je bardzo bezpiecznymi, dlatego że na ogół blenda zajmuje sporo miejsca w skorupie i producenci po prostu nie zwiększają tutaj tej wielkości. Tu widzicie takie załamanie i to jest widoczne, że tu jest właśnie pogrubienie tego elementu chroniącego motocyklistę. Oczywiście kask ma nawiewy na czubku, tutaj ma z przodu i wywiew, który można zamknąć. Co mi się podoba w tym kasku? Przede wszystkim system otwierania bardzo łatwy jedną ręką. Również jak mamy podniesioną szybę, otwieramy ciach, on nam się zamyka i wygląda to tak. Wyściółka bardzo dobrej klasy, wypinana również. System microlock i tym, tym razem w przeciwieństwie do Lazera jest to metalowy. Metalowe zaczepy, także jest to bardzo, bardzo trwałe. Mając go na głowie, stwierdziłem, że jest to dobra pozycja, nie gniecie, nie gniecie ani tutaj gdzieś w szyję, także jest w porządku. Co mi się za to w tym kasku nie podoba? No cóż, jest cięższy od Lazera i to sporo, bo to jego waga wynosi około tysiąc sześćset gram. Dokładnie to podam pod filmem w opisie. Natomiast nie podoba mi się otwieranie tej szyby. Ta szyba idzie bardzo ciężko ją tutaj jedną ręką otworzyć, jak widzicie, o, do tej pozycji. To już jest całkiem inaczej ta szyba pracuje w przeciwieństwie do tej szyby w Lazerze, gdzie tam naprawdę to szło bardzo łatwo. Tutaj są jakieś dziwne, nie wiem czy twarde te sprężynki, w każdym razie nie jest to dobrze rozwiązane, bo to się wszystko gnie. Zwłaszcza z tej pozycji już domkniętej otwarcie sprawia sporo wysiłku. To jest w zasadzie jedyna wada tego kasku, oczywiście plus ta waga. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd, O element szczęki zwłaszcza, zwróćcie uwagę, tu nie ma żadnych plasticzków wypadających, tu nie ma żadnych buzerów, tu tylko mamy miejsce na podbródek. Akurat no nie dostałem tego podbródka, bo nie było w tym kasku. Natomiast ten element wygląda w ogóle na jakiś bardziej trwały, to znaczy bardziej twardy, mniej się gnący i przede wszystkim mniej tych dupereli w porównaniu do tego kasku, który widzieliście przed chwilą, czyli Lazera. Będę teraz jeździł z tym kaskiem, właśnie testował go i zobaczę, na ile ten kask faktycznie się sprawdzi i czy będę zadowolony z tego kasku. Wszystko ładnie chodzi, w porządku. No i cóż, słuchajcie, przelatałem w tym kasku prawie dwieście kilometrów dzisiaj. W różnych warunkach, głównie trasa, ale też po mieście. Także mogę kilka wniosków już wysnuć. Jeżeli chodzi o ten kask, jest w porządku, ale ma też swoje małe ale, o których zaraz powiem. Kask jest w porządku w porównaniu do Lazera, którym latam na co dzień. Poziom szumów oceniam jako bardzo podobny, także nie widzę tutaj jakiejś większej różnicy. Natomiast blenda, tutaj ta wysuwana, przyciemnia w zasadzie w tym samym, na tym samym poziomie jak tamta szyba fotochromatyczna, co czasem może być nieskuteczne przy jakimś ostrym słońcu, jak lecimy pod, pod słońce. No ale działa to tak należy, wszystko w porządku. Czego mi tu brakuje? W tej pozycji brakuje mi, tak jak jest w laserze, taka pozycja, nie taka właśnie jak tu, czyli jest możliwość domknięcia w tej, o, w ten sposób. Tutaj już Neotecu się tego nie da, jest za duży skok. Druga sprawa, no cóż, jest cięższy, zdecydowanie to czuć na łbie. Aczkolwiek zachowanie jego oceniam w dużych prędkościach bardzo poprawne. I na plus Shoeia, tutaj chłodzenie to chłodzenie od góry. Miałem wrażenie, że ono jest jednak zdecydowanie lepsze od mojego kasku, czyli od Lazera. Bardziej skuteczne, jeżeli chodzi o tą część górną. Natomiast z kolei ta część szczękowa praktycznie podobnie działa.
Coś, co mi tu przeszkadza w tym kasku, być może jest to kwestia mojej anatomii, to jest ten nosek. Ten nosek w moim kasku Lazer jest zdecydowanie krótszy. W efekcie cały czas tutaj dotykam nosem do tego, mimo że ten kask sobie przestawię, cofnę, staram się cofać w tył głowy, jednak cały czas ten nosek tutaj dotyka i tak nieprzyjemnie drażni. Ogólnie Shoei jest bardzo dobrym kaskiem, to można go spokojnie polecić. Mimo że jest troszkę cięższy od tego Lazera, no to jest dość dobrym kaskiem. Ja osobiście wolę Lazera ze względu na jednak, nie wiem, może przyzwyczajenie. Może jest lżejszy. Na pewno mi tam nic nie przeszkadza, niczym tam nie dotykam nosem do, szy do szyby czy do tego elementu. Pod tym kątem jest w porządku. No i dla mnie jest fajną sprawą ta szyba fotochromatyczna, bo tutaj nie trzeba e, myśleć o tej blendzie, chociaż blenda no nie jest problemem ją wysunąć czy wsunąć. Na pewno szyba w Shoeiu jest dużo tańsza przy zakupie ewentualnym w razie uszkodzenia. No i pinlock standardowo, tak samo jest w Lazerze, tak samo jest tu. To jest oczywiście podstawowe wyposażenie przy jeździe w gorszych warunkach typu jakieś, jakaś wilgoć, jakiś chłód, także ogólnie jest w porządku. Obydwa kaski no, są całkiem niezłe, natomiast no tak jak mówię, tamten mój egzemplarz albo ma wady, albo jest to jakiś w fakcie feler z tymi elementami, które tam wam pokazywałem tutaj w tym, w tym miejscu. No tak ewidentnie tego nie ma i pod tym kątem jest dużo bardziej, dużo lepiej dopracowany. Jest bardziej taki solidniej zbudowany, powiedziałbym.